Jestem już 2 tygodnie po wstawieniu mi protezy prawego kolana. Ćwiczę teraz w CKR Konstancin Jeziorna na urządzeniu, które się nazywa AlterG, czyli po prostu urządzenie antygrawitacyjne. Mam możliwość nastawienia tutaj wagi swojego ciała, która to waga obciąża moje kolana. Ja jestem osobą, która jak najszybciej chce dojść do siebie, dlatego teraz mam ustawione na 85% normalnej wagi mojego ciała. W tej chwili mam 2,5 km na godzinę. To jest dosyć, drodzy Państwo, jak na nowe kolano, dosyć szybki marsz. Tego rodzaju ćwiczenie, ono może trwać tak długo, ile mamy siły. Ja najczęściej przechodzę w ten sposób około 1,5 kilometra i to bardzo, ale to bardzo pomaga. Oczywiście zwiększając obciążenie, tak żeby moje kolano dostosowało się do normalnego chodzenia. Bardzo pomaga tego rodzaju urządzenie. Po prostu przeciwdziałamy grawitacji.